Akcja sprzątania świata to dobra lekcja poszanowania przyrody, a także promocja nieśmiecenia i edukacja odpadowa. Społeczność lokalna zaangażowała się w oczyszczanie polickiego środowiska naturalnego. dwudziestego drugiego kwietnia w Policach odbyła się akcja Dzień Ziemi polegająca na porządkowaniu najbardziej zaśmieconych terenów. Co roku sprzątanie organizują lokalne stowarzyszenia Łarpia i Samarama.
W tamtym roku chciałem tylko przypomnieć, że z okazji Dnia Ziemi wyciągaliśmy kubły ze śmieciami tam na wysokości mostu Dębowego. Kajakami holowano kubły, wyciągano.
Uczestnicy akcji wyruszyli spod mostu przy ulicy Goleniowskiej. Część z nich sprzątała miejsca przy brzegu Łarpi, pozostali oczyszczali tereny wodne, płynąc kajakami.
Zebraliśmy w sumie około dwóch metrów sześciennych śmieci. Śmieci jest coraz mniej, to nas zadowala, ale najbardziej bolesne jest to, że zebraliśmy również opony od rowerów, opony od samochodu, zderzaki od samochodu, nie licząc takich popularnych śmieci jak butelki, reklamówki i takie inne odpady.
W tak zwanym sprzątaniu świata udział wzięło około dwudziestu osób. Jednocześnie do akcji przyłączyły się polickie morsy, które sprzątały teren przy rzece Gunicy oraz grupa rowerzystów ze szkoły podstawowej numer pięć, która oczyszczała plażę przy polickiej Mijance. W ramach Dnia Ziemi uporządkowano także teren stanicy wodnej przy ulicy Dębowej.